Proszę zobaczyć, kalina wonna kwitnie, jak to zwykle zimą. No chyba że są bardzo silne mrozy, to, to nie. Ostatnimi laty to nie ma takich mrozów raczej. Proszę Państwa, pąki wspaniałe. O. No i tu na samej górze kwiatuszki wychodzą. Jeszcze malutko, ale będzie więcej. Proszę Państwa, dzisiaj ciepły dzień, powyżej dziesięciu stopni. Słoneczko nawet yy, od, od, w sposób otwarty nam świeciło, prawda? Błękitne niebo teraz się trochę zachmurzyło. O. No, ale tam trochę słońca prześwituje. Bardzo fajny dzień. Proszę Państwa, stwierdziłem, że sobie pójdę do ogrodu. Tutaj zobaczyć, co się dzieje. Chciałem powiedzieć na przedwiośniu, ale może to jeszcze za wcześnie, by użyć tego stwierdzenia. Żeby zobaczyć, co tu jest, co tutaj się dzieje. Te małe listeczki, o, to jest pięciornik biały. Proszę Państwa, już sobie rośnie. Tutaj taka dzika grządka zaniedbana, na której w tym roku chciałbym coś zrobić. W zeszłym roku zacząłem, ale nie skończyłem. Jeżyna tutaj ze swą ekspansją atakuje zewsząd. O, tu też widzimy jeżynę, proszę Państwa. No, a tu co dalej? A, jeszcze coś. Przetacznik leśny, proszę Państwa, tutaj sobie rośnie w jakiejś tam donicy. O, a to jest jasnota plamista. Także już można się przyglądać różnym ciekawym okazom. Troszeczkę wygląda to mm, zaniedbanie, że tak powiem, ale z wiosną będziemy tu porządki robić. Tutaj suche pędy zeszłoroczne, proszę Państwa. To jeści kropkowane. Jeszcze nie widać młodych roślinek, ale już niedługo pewnie się pokażą.